Cześć! Jesteście gotowi na prawdziwą miłość? Tak. To zapraszam za te drzwi. Kabiny są otwarte. Wierzę w ten eksperyment. Miłość to nie tylko wygląd. Czy jesteś gotowa wziąć ślub? Tak. Wyczuwam wahanie. Nie, ale jestem twoim wymarzonym facetem. Chcesz się powachlować? Potrząsaj pupą. Skąd wiesz, że osoba za ścianą cię pociąga?
Det här är en person jag aldrig har träffat.
Nigdy jej nie spotkałem, ale chcę z nią spędzić resztę życia.
Trots det vill jag leva med henne resten av livet. Jag vill verkligen fortsätta det här äventyret med dig.
Chcę to kontynuować z tobą. Stoję przy ścianie. Mam przeczucie, że to ten jedyny.
Om min magkänsla har rätt har jag hittat min person här.
Vill du gifta dig med mig?
Wyjdziesz za mnie? Jestem zaręczona. Jeśli zdecydujecie się na zaręczyny, spotkacie się po raz pierwszy. W powietrzu czuć ekscytację.
Det ligger en spänning i luften. Det gör mig så jävla lycklig.
Dajesz mi szczęście.
Jag är så kär i dig.
Jestem bardzo zakochany, jestem bardzo zakochana.
Vi ska faktiskt gifta oss.
Pobieramy się. Powiedz, jeśli coś ukrywasz.
Är det verkligen möjligt att kärlek kan uppstå så här fort?
Czy naprawdę tak szybko się zakochałaś?
Antingen har vi totalt misskommunicerat eller så har du ljugit.
Albo źle się zrozumieliśmy, albo skłamałeś.
Wow, vad är det som händer?
Co się dzieje?
Hur kan man dölja något sådant här?
Jak mogłeś zataić coś takiego?
Hon ska bara inte gifta sig med honom.
Ona za niego nie wyjdzie.
Vad vill en kvinna ha?
Czego pragnie kobieta?
Jag vet inte hur länge till jag står ut.
Nie wiem, jak długo wytrzymam.
Det skulle vara jättejobbigt att bli lämnad på altaret.
Byłoby okropnie zostać porzuconą przed ołtarzem.